Przyszła pliska spod kamyczka, jak się macie dzieci? Już przybyła wiosna miła i słoneczko świeci. Płyną rzeki w kraj daleki, płyną het do morza. A ja śpiewam, a ja lecę, gdzie ta radna zorza.
Obudziła się wiosna, tu i tam rozrzuciła kwiatki wszędzie nam, łąki kwiecieńcami ozdobiła i nad polami się zastanowiła. Kiedy świat cały malowała, skowronka w polu ujrzała, piosenkę z nim zanuciła i gniazdo w trawie uwiła.
Co przebija się przez śnieżek, to przebij śnieg. Ja nie wierzę, z białych płatków dzwonek ma i dzwoni iść już ci można. Białej śniegu dosyć mamy i na wiosnę już czekamy.
Kiedy wiosną słońce świeci, na podwórko biegną dzieci. Przyszła wiosna, koniec zimy, czas by dzieci się bawiły. Na podwórku pośród kwiatów, pośród wiosennych rabatów.
Z dalekiego kraju bociany wracają, a zielone żabki w strachu uciekają. A dzieci się cieszą, a dzieci się śmieją, że wiosna wróciła, że śniegi topnieją.
Kiedy przychodzi wiosna, to moja buzia stanie się radosna. Kwiatki rozkwitają wkoło i ptaszki śpiewają wesoło.
Przebij śniegi białe, pierwsze zakwitają zieloną łyżką, śniegi przebijają. Śnieg w oku topnieje, kwiatuk się świeje, wiosna go wołała, sukienkę mu dała.
Koniec śniegu, wiosna w biegu, już bociany powracają, już skowronki koncert dają. Tu krokusy, tam żunkile spoglądają na świat mile. Trawa zmienia swoją zieleń, chętnie ją polubi jeleń. Budzi się przyroda wkoło, będzie pięknie i wesoło. Słońce teraz częściej świeci, na podwórko wzywa wszystkie dzieci.
Leci pliszka, spotka mycka, jak się macie dzieci? Już przybyła wiosna miła, już słoneczko świeci. Poszły rzeki świat daleki, płyną het do morza, a ja śpiewam, a ja lecę, gdzie ta ranna zorza.
Przyszła do nas piękna wiosna, wielką radość nam przyniosła. Najpierw zawiał ciepły wietrzyk, potem chmurki, mokry deszczyk. Zaświeciło jasne słonko, zatrzymało się nad łąką, a na łące jest zabawa. Pąki kwiatów, świeża trawa, wszystko pachnie, wszystko świeci, wszystko błyszczy, patrzcie dzieci, bocian leci.
Leci pliszka, spotka myszka, jak się macie dzieci? Już przybyła wiosna miła, już słoneczko świeci. Poszły rzeki w kraj daleki, płyną het do morza. A ja śpiewam, a ja lecę, gdzie ta ranna zorza?
Wiosna na łące, ruch się zaczyna. Wszyscy się cieszmy, że mija zima. Będzie przyjemnie, będzie miło, będzie się wszędzie na boso chodziło. Słoneczko już świeci, rozkwitają drzewa, ptaszek w gałązkach co rano śpiewa. Budzą się żaby, borsuki i jeże, ścieżką ruszamy przez las na rowerze. Wiosna ma z polnych kwiatów sukienkę, do młodych listków wyciąga rękę. Ma uśmiech słoneczny na swej buzi, lubią ją wszyscy mali i duzi.
Łąca nadchodzi, bociany kokocą, żaby łochocą. Leci pliszka, spotka mycka, jak się macie dzieci? Już przybyła wiosna miła, już słoneczko świeci. Poszły rzeki świat daleki, płyną het do morza. A ja śpiewam, a ja lecę, gdzie ta ranna zorza.
Przyszła do nas wiosna w kolorowych kwiatach. Przyleciały ptaki z dalekiego świata. Dobrze, że jest wiosna, wiosna cieszy nas, słonko grzeje mocno, na spacery czas.
Przyszła do nas wiosna, ciepła i radosna. Ptaszek pięknie śpiewa, zielenią się ziewa. Słońce w górze świeci, weselą się dzieci. Każdy dobry nastrój ma, niechaj wiosna długo trwa.
Przebiesieki białe pierwsze zakwitają. Zieloną łodyżką śniegi przebijają. Śnieg wokół topnieje, kwiatuszek się chwieje. Wiosna go wołała, sukienkę mu dała.
Wiosna jest bardzo radosna, przynosi nam dużo słońca. Wiosnę lubimy, na lolkach szybko jeździmy.
Koniec śniegu, wiosna w biegu, już bociany powracają, już skowronki koncert dają. Tu krokusy, tam żonkile spoglądają na świat mile. Trawa mieni swoją zieleń, chętnie ją polubi jeleń. Budzi się przyroda wkoło, będzie pięknie i wesoło. Słońce teraz częściej świeci, na dwór woła wszystkie dzieci.
Przyszła do nas piękna wiosna, wielką radość nam przyniosła. Najpierw zawiał ciepły wietrzyk, później smulki mokry deszczyk. Zaświeciło jasne słonko, zatrzymało się nad łąką.
Zaplatkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret skrzywił się ponuro, przyjedzie rzewną furą. Jeźdźcie na, jes jeźdźcie na jesu sroce, raczej na hulajnodze. Wąs syknął, ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze. Kost kwisnął, wiem coś o tym, przyleci samolotem. Skąd znowu rzekła sroka, jaśnie nie spuszczam oka. W zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju.
Deszczyk popadał, słonko przegrzało. Patrzcie, o patrzcie, co, co to się stało. Idzie wiosenka, podnosi rączki i do gałązek przyczepia pączki.
What you want, what you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need, tell me, tell me, tell me.